Odwracam moje wszystkie nieprzeczytane książki. Będzie ciężko. Ogólnie tu mam jeszcze na dole jedną półkę, jak widzicie, ale nie zmieści mi się, później Wam to pokażę i leci. Dobra, więc tu mamy wszystko przeczytane i ogólnie tu nie ma jednej książki, bo mam u babci jedną. E, pierwsza część przeczytana, Rodzinki Monet, druga nie. Zaraz mi ta biblioteczka się tu przewali, nie? Bo się chwieje. Ta półka jest tak ściśnięta, że nie wiem, czy tu wyjmę coś. Ym, perełka też nieprzeczytana. O nie, książka mi idzie do tyłu. Kurczę. Y, Summer Love też nieprzeczytane na razie. Dostałam ją wczoraj. Więc Krew, którą nas dzieli, przeczytane. jedenaście papierowych serc jeszcze nie. Kurde. Czemu ty... No widzicie, aż do tyłu idą mi te książki. O. Yy, tak miało być nieprzeczytane. Jeszcze. Muszę się streszczać. Baśnie nieprzeczytane. Lecimy z następną półką. Mniej gadania, więcej yy, robienia. Yy, to przeczytane, to przeczytane, to przeczytane, to przeczytane. Yy, to jeszcze nie przeczytane. O kurczę. To przeczytane, to nieprzeczytane. To nieprzeczytane jeszcze. W ogóle ma barwione brzegi. Kurczę. To nieprzeczytane. To też nieprzeczytane. W ogóle sorry, że tak szybko i że tak nie pokazuję, ale naprawdę już mi się kończy czas do nagrywania. Tu mamy to wszystko i to wszystko jest nieprzeczytane. O. Już zaraz Wam dam takie jakby podsumowanie. Oto wynik. Tu przeczytałam najwięcej książek chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. I tu też, bo w sumie dwie. Tu najmniej. W sumie chyba tam najmniej, ale tam są tylko trzy książki, a w pełni no to tu najmniej. Pa!